I żeby było cieplutko. I bomba. O, jaki teraz poszedł prut.
I mamy białko wstrząśnięte, niemieszane. Dzień dobry, witam po krótkiej przerwie. Mała skończy 6 tygodni. A dzisiaj nagramy sobie taki dzień wolny od pracy. No zakładaj.
Zaraz mnie szlag trafi z tą maską. Hejka. Melku. Nowy face.
Słucham?
Nowy face.
Co to znaczy nowy face?
Nowa twarz. <laughs> Weź jej to zdejmij z góry ten pokrowiec.
Po co?
Bo prosto słońce świeci, jak mi grzeje po plecach tak, że jest gorąco, to jej jeszcze bardziej.
Chwila na ławeczce bez maski.
Nie możesz bez maski.
No i mogę, bo nikogo nie ma dookoła. Spokój.
Witamy w kolejnym filmie po 2 tygodniach. Dłużej chyba nawet, po świętach. Bo nagrywaliśmy na święta wielkanocne.
2 tygodnie.
Tak?
Mhm.
Maska.
Taki film był.
Wyszliśmy na mały spacer z małą i za chwilę jedziemy, wrócimy do domu i jedziemy do
Ortopedy.
ortopedy, na pierwszą wizytę do ortopedy. Wiatr wieje, pewnie mamy mikrofonu, będzie bardzo słabo słychać, więc widzimy się za chwilę. W domu, a potem w samochodzie, a potem w przychodni, a potem w domu.
I w samochodzie.
Nie już w domu, to już w samochodzie nie.
To po przychodni samochodzie. Z jej rzeczami nic nie przebieram, bo przebieram przed wyjściem.
Jesteśmy w domu, przerzucamy z jednego środka transportu do drugiego i lecimy do pediatry. Te maseczki, taki upał.
Nie do pediatry, do ortopedy.
Do ortopedy. Te maseczki. To jest jakiś koszmar, jak będzie 30 stopni, to
To jeszcze nic. To już będzie masakra.
będzie ciężko. Ciężko będzie, ciężko, ciężko, ciężko. Wstawaj! Jedziemy, wstawaj!
Niuńka śpi.
Maseczkę można zdjąć w samochodzie?
Ale ciemno się zrobiło.
Chodź.
O, świeci jej słoneczko po twarzy. Inna perspektywa z tyłu. Jedziemy. Mamy trochę czasu, ale wolimy być wcześniej.
No i jak obiecali, tak pojechali. Tak? Halo! Mówi się.
Tak, tak.
Pierwsza wizyta u pediatry. Co to ma być? Badanie i ten, i USG.
USG bioderek.
I tyle?
No tak.
A ciekawe, czy ją będzie ważył. Pewnie będzie ją ważył.
Nie, to pediatra, ale to będziemy mieli wizytę dopiero w maju. I szczepienie nieszczęsne.
Czemu nieszczęsne?
Bo chyba ja się już stresuję. Julka dzisiaj ma fazę spania. Śpioch.
To co dzisiaj takie bezbolesne badanie dla malucha, co? Nie powinna płakać dzisiaj.
Ja mam nadzieję, że nie będzie, ale widzisz, śpi, więc może być wybudzona i może być płacz.
A za jakieś 2 tygodnie mamy szczepienia pierwsze i tam może dopiero być pisk. Więc
Nie może, tylko pewnie będzie.
pewnie będziemy ciągnąć losy, kto z nas idzie, bo tylko jedna osoba może oczywiście wejść i kto będzie mało tam trzymał i przeżywał z nią ten ból.
Tak, i od razu będzie miała wizytę drugą pediatryczną.
Nie musisz iść, bo ja zemdleję.
Może my ją powoli wybudzajmy, co?
No chyba śpi mocno.
No ale tak, jak ją wybudzimy, to potem będzie marudna strasznie, będzie płakać.
No to jak ją wyjmiemy ten z nosidełka, z fotelika. Bo tutaj to myślę, że nie da rady jej wybudzić. Ruszam ją po policzku i pioch. I pioch.
Dojeżdżamy za chwilę, za momencik. Oczywiście na ostatnią chwilę, jak zawsze, bo się Ola nie może wyrobić.
Aha. Tak.
Bezpieczeństwo dla wszystkich szyba.
Chodź, chodź, już się.
Już idę. Kto to jest? Kto to przyszedł?
Jestem, obudziłam się.
Pas, coś?
Już się wybudziłam. Dzień dobry. Pani doktor cię wybudziła, tak? Dobra. Już. Jest i krzyk. Masz, bo muszę się nią zająć. Przepraszam, proszę, już.
Co to za krzyki tam są?
Już, proszę.
Jedziemy już, jedziemy, wracamy.
Juli.
Głodna pewnie, co? Dobra, jedziemy. Już po wizycie.
Jak byś chciał spać,
Za miesiąc następna, tak?
tak, za miesiąc.
Za miesiąc następna.
Głośnik.
Uspokoiła się malutka.
Tak. O, już jest głodna. Łezki poleciały nawet. Już.
Wracamy do domu, może uda się jakiś na spacer jeszcze wyjść, bo jest ciepło. Bo tamten był szybki. Co? Co myślisz? Nakarmimy ją i wyjdziemy z nią jeszcze raz.
No, możemy. Oddycha sobie ciepełkiem.
Ola jeszcze skoczyła po wodę do sklepu na chwilę. Ja idę do małej, do tyłu. Chociaż nic tu po mnie, bo widzę, że sobie ładnie przysnęła. Nie trzeba jej pocieszać, ani opowiadać bajek. Dobra, drugą wizytę mamy już za sobą. Teraz było u pediatry, teraz było u kogo teraz byliśmy? Prelaksacyjna, preluksacyjna poradnia. U ortopedy dziecięcego w skrócie. Na szczęście nic tam się złego nie dzieje. Za jakiś miesiąc, tak jak mówiłem wcześniej. Kolejna wizyta i wtedy zobaczymy, co tam się będzie działo. Trzeba dziecko równomiernie kłaść na dwie strony. I więcej trochę na brzuch, żeby bioderka się układały i kręgosłup tak jak powinien, no i trochę, żeby się podnosiła. I wzmacniała sobie plecy sama. A słodziaczek sobie śpi.
Nie nagrywaliśmy wcześniej, dopiero teraz po 2 tygodniach, bo trochę było obowiązków i trochę nie było tego czasu wolnego. Dopiero teraz udało się coś nagrać. Udaje się coś nagrać. Potem jeszcze potrzebny będzie czas na zmontowanie tego materiału, ale to myślę, że się uda zagospodarować, bo przed nami weekend majowy, więc chwilka wolnego czasu będzie. Ale postaram się nagrywać trochę więcej, bo jakoś wychodzę z wprawy powoli i dziwnie się tak mówi do tego małego prostokącika z obiektywem, jak się tego nie robi ciągle. O, Ola idzie właśnie z butelkami z wodą. Masz?
Dałem czewiankę, nie było cisowianki.
Pójdziemy na spacer czy nie?
No tak.
Chcesz iść na spacer, maluchu? Teraz szybkie karmienie. Jeszcze nam się uda może, jak nie będzie za chłodno.
Oj.
O, jakiś piok się włączył. To jeszcze krótki spacer. Otworzę ci w masce.
No. <laughs> Tylko szkoda, że mnie tak denerwuje ta maska.
Co? Ładna jest, wygodna. Nie może bez maski, bo mandat dostaniesz.
5 stóp.
Albo więcej. Mała śpi. No i idziemy dalej. Teraz już w ogóle przez tą maskę nie słychać pewnie, bez mikrofonu. Sroka. Jak spacerek służy mamie?
Tak.
Tak? Kondycję łapiesz?
I się dotleniam w tej super masce.
Maluszek poszedł spać. A my sobie idziemy do domu powoli. Bo już jest po 18, koło 18, tak?
19 prawie.
19.
Kąpiel, jedzonko i spanie.
A gdzie my w ogóle jesteśmy?
W wąwozie.
W lubelskim wąwozie.